Hej, hej, hej ludziska, z tej strony Absord i dzisiaj zagramy sobie w Dragon Ball Z Kakarot. Będziemy kontynuować przygodę. Jak dobrze pamiętamy, dosyć dawno to było, <laughs> kiedy ostatnio nagrywam, ale po prostu teraz lecimy prosto w miejsce, gdzie po prostu Goku z Vegetą walczy, bo na chwilę, no właśnie, dziwna potężna energia, ponieważ musimy iść pomóc Goku zmierzyć się z Vegetą.
なんとか勝てそう。なんだ、ものすげえ 気が上がってる。お父さんの気がまた上がったんじゃ。このいい感じはやつ の 気だ。
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
クリリンさん、
Jak widzicie, zmienił się w niezłą małpę.
降りろ、ご飯。下に降りて隠れるんだ。
おい、
うわ、やじろべえ。
あん化け物、誰だと思う。サイヤ人だきゃサイヤ人。
知ってる。だが奴の尻尾を切れば元に戻る。ご飯とやじろべえは前に回って奴の気を引いてくれ。隙を見て俺が後ろから尻尾を切ってやる。
はい。冗談じゃないわ。奴の気を引けって。奴は元に戻ったって信じられにゃ強さなんだぎゃ。
No dobrze. Spróbujemy odciąć mu ten ogon, nie? W końcu trzeba pomóc Goku, tak było fabularnie.
何か嫌がるな。どこだ。
こっちだ。お父さんを離せ。
こいつは驚いた。カカロットのガキじゃないか。
よし。
No, czy się uda?
山
Okaże się. No i dupa. <laughs> No to mamy przesrane, moi ludzie.
そんな。
尻尾のことを知っていたらしいが残念だったな。
No a jednak Yajirobe zrobił swoją robotę. <laughs> I szybko uciekł. <laughs> No to teraz Vegeta to naprawdę poleci normalnie na trzy szybkie, nie? <laughs> Teraz zobaczymy, jak sobie poradzimy z nim teraz. Jest osłabiony. No i dobra, lecimy z tym koksem.
Dobra, trochę kuleczkami go. Dobra, pokombujmy go. Dobra, odsunę się. Użyjmy masenko. A, mój masenko jest silniejszy. Dobrze. I teraz kopiemy mu mordę. Ciach, ciach, o ty kurde. Nie, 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 obrona, obrona. Dobrze. Jeszcze nie. I teraz podbijamy. I ciach, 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 go klepiemy. I kopniak, kurde, na koniec. Świetnie. Na eskę zrobiliśmy nowy poziom, 14. Podoba mi się. A mieliśmy chyba 10.
しつこいガキめ、いい加減くたばりやがれ。
Nie jestem pewien.
お前を倒す。
A, biją się nieźle po mordach, dobrze.
クリリン、頼む。
No. Goku jeszcze tam żyje, całe szczęście.
く
悟空、大丈夫か？
今のうちにクリリンに渡す。オラが地球中から集めた元気玉を。
何？
オラの手を握ってくれ。
こうか。
そいつを手のひらを上に向けて集中させてくれ。玉ができる。
うわあ、
No i się udało.
出た。
Mamy kulkę.
これが。
<laughs> Genkidamę. Bardzo potężna broń, powiem wam.
元気玉だ。
Silna energia.
やったな。クリリン、そいつをやつにぶつけ てくれ。
Co ciekawe, jakbyśmy w ogóle nie trafili czymś, albo przykładowo w ogóle w cokolwiek byśmy uderzyli w ziemię, no to ziemię byśmy rozwalili, prawda?
わかった。やってみる。任せてくれ。
No to rzeczywiście dosyć niebezpieczna energia, tak? Więc no Krillin nie ma wyjścia, musi trafić, bo inaczej rozwali ziemię.
くそー。
Więc 50-50. <laughs>
あんなに動かれちゃ俺の腕じゃ当てられない。
元気玉は目で見て当てるのではない。悪の気を感じ取って放つのだ。
誰だ？
No jak to? Nie kto inny jak Król Kaio.
孫悟空に元気玉を伝授した海王だ。その元気玉は地球中の願いを集めた玉だということを知れ。
悪の気を感じ取って放つ。感じろ。奴の悪の気を感じるんだ。
No, spróbuj Krillin. A, leci!
それだ。
Czy się uda? Nasza jedyna szansa na wygraną!
当たれ
I shit, nie trafiliśmy! O shit!
跳ね消せご飯。悪の気がないもんなら跳ね消せるはずだ。
No proszę, i udało się. Co prawda czystym fartem, ale trafiliśmy Vegetę. Czy Vegeta to przeżyje? Oczywiście ci, co oglądali anime, wiedzą, jak to się skończy. <laughs> Ale ja wam nie będę spoilerował. Ale tutaj po prostu Vegeta dostał niezłe wciry, powiem wam. Naprawdę, tutaj Vegeta to ledwo co przeżył tą walkę, więc...
やった。
Jeśli się mylę, to chyba dla Vegety to była jedna z takich najcięższych walk.
やった。
Ale nie jestem pewien, jeśli źle mówię, możecie mnie poprawić, nie? Dzisiaj przy okazji w ogóle pierwszy odcinek bez kamerki, trochę tak inaczej, prawda? No ale ja już informowałem.
ずいぶんひどい目に遭わせてくれたな。
<laughs> Vegeta jeszcze żyje, jak widzicie.
今のは俺も死ぬかと思ったぜ。
No był bliski śmierci.
いい加減にしてくたばっちまえ。
No i zobaczymy, jak to się skończy.
しまった。
No, Vegeta sam się wkopał tak naprawdę. <laughs> Własną pułapkę. <laughs> Chyba sami przyznacie rację, prawda? Przepraszam, pomyliłem się w słownictwie. <laughs> No i mamy wielkiego Ozaru Gohana. Oczywiście jak zawsze nie kontroluje tej mocy.
くそったれ。
Ej, upierdolił mu ogon.
体が
<laughs>
動かん。
No rzeczywiście. Ledwo co nasi wojownicy Z pokonują właśnie Vegeta, ale to jest dosłownie tak na styk. Oni resztkami sił go pokonali. Vegeta też ledwo co trzyma się na nogach. Naprawdę, ja uważam, że walka pomiędzy wojownikami Z a ataku Saiyan, na przykład właśnie Nappą i Vegetą, to jest jedna z epickich właśnie takich starć, nie? Świetne, świetne to jest.
Oczywiście sceny starcia też są fajne, ale uważam, że to jest jedna z takich naprawdę pamiętliwych i jakże epickich, prawda? Oczywiście pilocik.
この俺がまさか引き返すことになるとは。
No widać tytuł nie wszystko znaczy. <laughs> Nawet taka elita jak Vegeta mógł dostać pierdol, ale gorzej jakby byłoby takich dwóch, dosłownie elitów, że jakby ten Nappa był bardziej taki mocny jak Vegeta, to by już przegrali, prawda?
逃がし てたまるか。
A tak to wszystko było git.
覚悟しろ
待ってくれ。
悟空。
すまねえが、そいつを生かしてやってくれ。
正気かよ、悟空。今見逃したりしたら体力を回復させて必ずまたやってくるぞ。
わかってる。
こいつは俺たちの仲間を殺し、世界中のみんなを殺そうとしたやつだぜ。ピッコロみたいに心を入れ替えるかもしれないなんて考えてるなら大間違いだぞ。
間違ってるのはわかるが、頼む。オラのたった一度だけのわがままだ。もう一度、奴と戦うチャンスをくれ。
わかったよ。お前にはわがままを言う資格があるさ。今の地球があるのも悟空のおかげだ。だけどいいな、悟空。今度の時はぶっちぎりのパワーでやっつけちまえよ。
ああ。
よく覚えておけよ、ゴミども。今度は貴様らに奇跡はないぞ。
Ej, cicho, cicho, dostałeś pierdol i jeszcze się cieszysz?
せい ぜ い楽しんでおくんだな。
Widać uparty gość, nie? <laughs> No dobrze, Vegeta ucieka na swoją planetę. Się wyleczyć.
おーい。
Chociaż jak dobrze pamiętacie, Krilla miał pewną wiadomość dla Goku, jak odratować wojowników Z, którzy zginęli. Jest szansa.
大丈夫、孫くん。
ブルマさん、ヤムチャさんも、俺たち以外はみんなやられて。
Więc...
ピッコロも死んじまった。
No.
だから神様も、ドラゴンボールはもうなくなっちまったんだ。
じゃあ、ヤムチャは、もう二度と。
ブルマさん、泣かないで。もしかすると、サイヤ人に殺されたみんなを生き返らせることができるかもしれない。
え？
サイヤ人たちはピッコロの顔を見てナメック星人だって言ったんだ。そのナメック星人の故郷ナメック星に行けばもっと強力なドラゴンボールがあるはずだって。だからも しもそ のナメック星ってとこに行くことができたら、ドラゴンボールが手に入るかもしれない。
No proszę, to nasz hint. Oj, na Namek będzie się działo, oj, będzie! Mam nadzieję, że będziecie cierpliwi, wyczekując właśnie odcinków następnych z Dragon Balla.
おっす、オラ悟空。
Proszę bardzo, oto zwiastun.
ベジータとの戦いでピッコロたちが死んじまった。
Co nas będzie czekać?
ドラゴンボールも消えちまって、もう誰も生ききれねえ。神様の故郷ナメック星にもドラゴンボールがあるって話だが、そんなところどうやって行きゃいいんだ。次回「ドラゴンボール Z 悪の帝王フリーザ、目覚めろ伝説のスーパーサイヤ人」絶対遊んでくれよな。
No, myślę, że <laughs> powiedzmy następny cały rozdział będzie naprawdę bardzo ciekawy. Teraz aktualnie, moi drodzy, co będziemy robić, to teraz aktualnie pewnie będziemy mieć chwilę luzu od fabuły, czyli po prostu będziemy robić chwilę poboczne zadania, jakieś side questy i tym podobne. A potem oczywiście będziemy mieć dalej fabułę. Póki co wypadałoby się wzmocnić pewnie jakieś nowe techniki, nie techniki do poznania są. Więc na pewno zwiedzimy sobie teraz trochę miejsca. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale powiem wam, że naprawdę ja się cieszę z tej serii. Wiadomo, długo nie było nagrywana. Okej. Mówię, długo była nie nagrywane nic, więc stęskniłem się, przyznam. <laughs> Za tą gierką.
なあ。
No i zajebiście. Będziemy mieć całe żarcie.
参っただな。うーん。
Okej, czyli będziemy mieć zadanie, znaleźć przepis.
わかっただ。
Wielkie zadanie wielkiego wojownika Z. Na to liczyłem. <laughs> Dobra, jak mamy z czasem? Luźno, 15 minut jeszcze mam.
それじゃあ行こうかな。
Tutaj. Znaczy tutaj nabite, nie? No wiadomo, my nagrywamy standardowo jakoś tak 25, coś takiego.
頑張るだぞ。
Wiecie, też nie ma zbyt tak luźnego czasu.
Więc muszę sam też pilnować czasu swojego. Chciałoby się tylko nagrywać i tyle, nie? No ale niestety, w moim życiu tak nie jest. Dobra, znaleźliśmy kolejne wspomnienie, Chi-Chi Talent. Yamcha i Pur kontynuując śledzenie Goku, Bulmy i Ulonga. W drodze do byczego Lucyfera, który <laughs> posiada szóstą smoczą kulę, para spotyka młodą dziewczynę zaatakowaną przez dinozaura. Choć dziewczyna sprawia wrażenie przerażonej, przecina dinozaura na pół za pomocą ostrza <laughs> przytwierdzonego do swego hełmu. Przepraszam za moją czytelność, ojeja. Następnie za pomocą wiązki wystrzelonej z tego samego hełmu zmienia dinozaura w popiół. Chi-Chi udowadnia w ten sposób, że córka byczego Lucyfera lepiej nie zadzierać. Dokładnie. Chi-Chi to potrafiła dać trochę wpierdy, wiadomo, nie tak jak Goku, ale no jednak. No, oczywiście byczy Lucyfer, tak. Proszę bardzo, w sumie zagadajmy do niego, może coś ma dla nas. No. Średni Vital Drink, fajna sprawa. Dobra, wiem, że mamy tam fabułę. Więc może polećmy. W ogóle tutaj jest mięso złotej bestii, nie? On powiada. Ogólnie nie wiem, czy na ten etap fabuły można teraz zdobyć. Wiem, że później będzie można takie właśnie złote dziczyzny, tak? Polować, na przykład jakiś złoty jeleń, jakieś wilki, inne takie tam pierdoły. Więc całkiem fajna sprawa. No dobrze, na razie ruszajmy tam w stronę tej takiej jakby fabuły, no bo wiadomo, to jest filler. Ale popatrzmy sobie trochę, wiadomo, trochę expa nam nie zaszkodzi. Co ciekawe, przeciwnicy wszyscy, z jakimi walczymy, oni zawsze będą się dostosowywać do naszego levela, jaki posiadamy na głównej postaci ustawionej, więc taka ciekawostka. Dobra, świetny unik. W sumie walnijmy taką technikę sobie jak cios w ciało, pyk.
どうだ。
No i fajnie, experience poszedł, w ogóle mamy tu smoka, może go pierdykniemy, jak to było? Tak, dobra. Jest. No i fajnie, itemy zdobyte. Tu następny. Dobra, tak, wiem, że to jest ten smoczek, dobra, pyk. Dobra, ja się powinienem z tego co wiem udać tędy. Widzę, że tam kolejny przeciwnik, ale dobra, na razie sobie go olejmy, chodźmy właśnie na razie tam, gdzie gra nam każe. W ogóle. <laughs> Jak ten Ulong się tu dostał? Nie mam pojęcia.
No Jezu, najgorzej. No nie wiem, Urok, ty czasami potrafisz być kłamliwy, ale no dobrze, niech ci będzie. Oczywiście w ten sposób szybkie zbieranie jabłek i innych pierdół po prostu, które tam rosną sobie. Czy tu w ogóle coś mamy takiego, wiecie, jakieś przedmioty, znajdźki, wiecie, zawsze to fajnie jest to zbierać. Czy coś, bo to dobrze, dobrze mieć to przy sobie, bo potem to nam się przydaje na jakieś treningi i tak dalej, wiecie, to nie są byle jakie znajdźki, tylko znajdźki nam ułatwiają później z fabułą, na przykład medal D, no to to jest akurat bardzo przydatna sprawa, jeśli chcemy się nauczyć nowszych technik. A teraz zagadajmy do tej kucharki. No chyba się wyróżnia od innych NPC-ów, to chyba tak.
こんにちは。
Mhm. <laughs> No ja też jestem zdziwiony. <laughs> No nieźle.
オッケー。
No i zarobiście, mamy za darmo przepis. Fajna sprawa. Teraz będziemy mogli konkretne żarcie sobie robić.
ありがとうござい ます。
No i fajnie. O, i dostaliśmy od razu składniki, żeby to przyszykować. Fajne, fajna sprawa. Mhm. Jak znajdziecie coś, pewnie mnie zaatakuje, no bo w końcu dostaliśmy te składniki, tak? No to pewnie coś ich przyciągnie.
はい。
No chyba nie. No to prawda, ale chyba nie wilki, nie? A patrzcie, nic nie zaatakowało. No to chyba możemy po prostu wrócić. No dobrze. Wiesz, jakby coś do nas przyleciało, to wiadomo, byśmy skopali mu dupę, nie? Ale dobrze, lećmy do domu Goku. Raz, dwa, raz, dwa. Żarcie się przyszykuje. I za niedługo, moi drodzy, będziemy kończyć, tak myślę. No ale się działo w tym odcinku, działo się. Kontynuacja walki z Vegetą, bardzo długo wyczekiwaną przez was. Domyślam się, naprawdę. Ten wirus na kompie to zniszczył mi wszystko. Jeszcze teraz zabawa to, że <laughs> ciężko jest z tą kamerką, bo kurde ten program. A idźcie, nie? Wiecie jak przejebane mam.
修行でずっと帰 れなかったけど、やっぱ り家に帰れる の って幸せなんだな。
No dobrze, ważne, że jeśli nie nagrywam z kamerką, od razu jest mi prościej. Nie muszę się bać w synchronizacji kamery z dźwiękiem, przez co mi to ułatwia sprawę, bo tak to mówię. Ja mam dosłownie takie screeny, nie?
No i świetnie, przygotuj wielodniowy posiłek. No i to jest to, mięsny posiłek, tak? No chyba tak. Czy zobaczymy, czy mamy inne? Nie, mamy tylko ten odblokowany. No to oczywiście sobie zjemy. Bo czemu by nie? Oczywiście Chichi już tam ładnie pichci. Świetna sprawa. No to Gohan. Wcinaj, ale ja pierdzielę, tyle żarcia ja bym nie zmieścił, ale w sumie ci Saiyanie to wpierdzielałem jak szaleni, więc coś w tym jest. Na przykład na Beczanie to tylko piją wodę. Jeść nie muszą. Też taka ciekawostka.
おいしい。
No wiadomo, że jest lepiej. Mamy w końcu power-upa, bonusy.
ごはんちゃんの体も良くなったみてえだし、みんなに顔を見せてくるといいだ。武天老師様も心配してたべ。
わかった。僕ちょっと行ってくるよ。
Okej.
ずっと怖え目に遭ってたんだし、気晴らしにいろんなとこに行ってくるといいだよ。
うん。あ りがとう、お母さん。
No i zarobiście, mamy więcej luzu.
用事が済んだら遅くならねえうちに帰るんだぞ。
No, jak zawsze.
帰ったら早速勉強しなくちゃなんねえし。
<laughs> Ciągle to nauka i nauka, ale dobrze! Uczcie się, moi ludzie.
そうだね。
Uczcie się. Nauka jest bardzo ważna, lecz pamiętajcie, że nie najważniejsza. Czasami możemy zrobić sobie luzy. Ja przynajmniej tak robiłem kiedyś.
カメ ハウスのみんなに元気になったこと伝えなくちゃ。
Dobra. To lecimy do polskiego mistrza. Co tam Krillin chce?
ありがとうございます。
Okej, dobra. Krillin się nam upomni, że musimy trenować, musimy trenować.
おーい
O, nawet król światów to się odzywa, król Kaio. To jest nietypowe akurat, że do Gohana.
この声は。
おーい、聞こえるか？
A co to telefon, kurde, że nie słychać?
聞こえています。確か、海王様ですよね。
そうじゃ、孫悟空の息子よ、よく聞け。近くに大きな悪の気を感じるぞ。気をつけるんじゃ。
わかりました。用心。海王様が言った通りだ。
Tylko co to za energia? Cóż, tego się dowiemy już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Ja się z wami żegnam. Na razie i do następnych nagrywków. Chaos! Ach, jak mi tego brakowało. Dobrze. <laughs>